Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra i witam was w kolejnym odcinku z gry Brotato. A więc tak, nie pokazuję wam całych walk, bo wiecie, że to trochę schodzi. Chyba że kiedyś jeszcze zrobię live, ale na razie gram tak dla siebie i popatrzcie się, mam cyborga. Zaczynam z jednym minigunem. Modyfikacje obrażenia dystansowe są zwiększone o dwieście pięćdziesiąt procent. Czyli wiadomo, że poszłem w bronie strzelające. sto procent z twoich obrażeń dystansowych tymczasowo zmienia się w inżynieria w połowie fali. Jedna, obraże-, jedna obrażenia dystansowe równa się dwa równa się inżynieria. I teraz tak, modyfikacje minusowe. Inżynieria są zmniejszone o siedemdziesiąt pięć procent. Yy, obrona w walce wręcz są zmniejszone o sto procent. Modyfikacje obrażenia od żywiołów są zmniejszone o sto procent. I teraz tak, co mam? Hmm. Mam miniguna, który zadaje tylko dziewiętnaście. Ale to jest ten, co dostałem na początku. Myślałem, że coś zmienię, ale dostawałem same rewolwery i tak dalej. Mam medyczną pukawkę. Mam pistolet na drugim poziomie. I zastanawiam się w ogóle. Wziąłem kamień trzeciego poziomu, ale z tym sprzętem przeszłem do dziewiętnastej, znaczy przeszłem osiemnastą falę, za chwilę będzie dziewiętnasta. Jak wyglądają moje statystyki? A więc tak, życie siedemdziesiąt, regeneracja, uzbierałem sobie osiemnaście, wysysanego życia sześć, obrażeń czterdzieści osiem, dystansowe dwadzieścia cztery, prędkość ataku pięćdziesiąt, szansa na trafienie cztery, inżynieria zero, zasięg sześćdziesiąt sześć, pancerz siedem, szansa na unik jeden, szybkość cztery, szczęście sześć, zbieranie siedemdziesiąt dziewięć. Więc można powiedzieć, że w miarę, w miarę to wygląda. Zablokujmy sobie to, w związku z tym, że i tak nie mam pieniędzy. Co tu mamy? Mamy taczkę, mamy miny, to jest nasz ten kawa, prędkość ataku, magia obcych, świnka, przestraszona cebula, hełm wojownika, luneta, wędrujący robot, wieżyczka laserowa, dwa razy riposta, dwa razy przynęta, pijawka, bransoleta energii, żelkowy berserker, wieżyczka zapalająca, ogród, dwa razy rakieta, maszyna do recyklingu, więc jak będziecie chcieli, no to sobie zatrzymacie, przeczytacie, co to wszystko daje. Żabka, hełm, roślina, czapka ze śmigłem, skórzana kamizelka, trofeum, soczewka, biała flaga, razy trzy cyberkula, blup, rękawice bokserskie, mały magazynek, nawóz, rana głowy, blizna i wieżyczka razy trzy. Tak prezentuje się to wszystko. Zobaczymy, jak pójdzie nam w fali numer dziewiętnaście. A więc ustawiamy się tutaj.
Gdyż mam wieżyczki i patrzcie się, jak to ładnie wszystko strzela. Klejnoty się same normalnie będą za chwilę zbierać. Ja sobie jeszcze przyciszę, bo mam za głośno. Przejdziemy się tu. W związku z tym, że mam wysysane życie i regenerację życia w miarę, to o, troszkę mnie teraz zjechali, ale już się regeneruje wszystko. Pozbierajmy sobie jeszcze trochę klejnotów, bo się przydadzą. No, myślę, że przeżyjemy to. pięć. Ok. I mamy jeszcze raz przynętę. Weźmiemy. Czyli przeżyliśmy dziewiętnastą falę, czyli za chwilę będzie boss. Teraz tak. Co byśmy mogli wziąć? Pancerz mamy siedem. Szybkość cztery. Weźmy szybkość. No dobra, i teraz tak. Niestety nie mogę nic połączyć ze sobą. Zablokowałem sobie miotacz ognia, który jest za trzysta sześć. Hmm. Ataki mają dwadzieścia pięć procent. Weźmy sobie to. Upiorny krzemień, dziwna książka, trujący napił, napój, dziesięć procent prędkości ataku, minus regeneracja e, punktów zdrowia, ale dostajemy piętnaście zasięgu, to to mm, no kuszące. Tylko że ja bym, kurde, szczerze powiedziawszy, zmienił sobie jakąś broń. O, jest rewolwer, ale nie kupię, bo mam na trójce i mam na czwórce. Dobra. Wolę wziąć rewolwer i oddać minigun. Weźmiemy to. Zobaczymy, co tu jeszcze mamy. Wymienimy. Paralizator. Nie. Dobra, i tak nas nie stać już na nic, więc w sumie szkoda trochę, bo mogłem...
Także zobaczymy, jak nam pójdzie cyborgiem, bo muszę powiedzieć, że poszłem właśnie w to, o czym tutaj piszą, czyli dystansowe obrażenia. Więc to, że mam tutaj kamień, to wziąłem go po prostu tylko dlatego, że to jest kamień numer trzy, a nie dawali mi żadnych innych ciekawych broni. To, co mi się udało zrobić, no to udało mi się zrobić rewolwer na trzecim poziomie, na czwartym, pistolet na drugim, medyczna pukawka na trzecim i rewolwer na drugim. Więc jedziemy. Jedziemy z tematem. Ajajaj. Dobra, udało się. Udało się przejść. A, dostaliśmy, dostajemy. Ajajaj. Podleczymy się coś jeszcze, czy nie? Dobra. Dobrze, że mamy ten ogród rzeczywiście. Uuu. Czy przeżyjemy? Ajaj. Fuck. Kurde, te kulki jego. Ale mi się wydaje, że build był bardzo to fajnie zrobiony. Ale żałuję. Dobra, tyle ode mnie.